Watch your asses. Reports show
Siemano, z tej strony ChadPlayer i dziś po raz trzeci gramy w multi The Last of Us.
Copy that.
Gramy w tryb ocaleni na mapce Lakeside. Postanowiłem, że zagramy przynajmniej raz na każdej z mapek. Mapek ogółem jest siedem. Ja we wcześniejszych filmikach grałem na um, Downtown i High School, więc te dwie już zaliczyliśmy. Tutaj trzecia, bardzo fajna mapka, bardzo fajna lokacja, którą może niektórzy z was pamiętają z singla. Y, Może nie będę spoilerował, ale tutaj Ellie szalała w tej lokacji. Tyle co, tyle co mogę wam zdradzić. Musicie przekonać się sami. Moja drużyna w tym momencie już chyba wypatrzyła przeciwników.
Okay, got it.
Ja sobie tutaj tworzę. A, i tutaj, tu nie wiem, co stworzyłem, ale nic dobrego. <laughs> Dobra, akcja się zaczęła, trzeba tam dobiec. Ym, tutaj mamy gościa i... Oj, tu uszczeliłem daszek zamiast gościa, no cóż, trudno. Chłopaki się tu rzucili, jak ja pierdolę. Co tu się w ogóle dzieje? Ale jest, mam, mam gościa na muszce i tak, to jest mój kill. Ja gościa zdjąłem. Więc chociaż tyle mam z tej rundy.
Step it up. Found three more incoming.
Runda pierwsza zaliczona w niecałą, no powiedzmy minutę dwadzieścia. Yy, szybka runda. Yy, przed nami runda druga. O ile pamiętam, ja tutaj wiele nie zdziałałem. Chyba możliwe, że kogoś uszczeliłem, teraz zaraz się przekonamy. Yy, nie wiem czemu, ale w ocalonych ze skrzyneczek wypada mniej rzeczy, ciężej jest cokolwiek stworzyć.
Hold up. Move up.
Yy, tutaj, no jest, mam, mam bombkę dymną. O, jest gość, jest gość tutaj gdzieś koło mnie.
Smoke out!
O, nie wiadomo, czy bombka go dosięgnie, już go tam chyba dorwali. Tak, już tutaj gość go szlachtuje. Cóż, trzeba szukać dalej. Ale nadymiłem? Ja pier... O, mamy kolejnego Huntera. O kurwa, tutaj by mnie... Tutaj by mnie gościu uszczelił i to grubo. Dobra. Na szczęście chłopaki byli na posterunku i zajęli się, zajęli się tą sytuacją. Czyżby ktoś się... Tak, ktoś się chowa w domku. I tutaj, tutaj gościu wybiegł. Tak, ja go zdjąłem, ja go zdjąłem, zajebiście. Ale mi go dobili, kurwa. Ale się gość rozstrzelał, no. Mało nie zajebał.
Keep an eye out. Finished.
A, stać mnie na, stać mnie na moją zbroję.
Move up.
Cóż, gdzie jest ten drugi gość? Za mną. Tak, <laughs> za, już go klepią, jeb.
Nice work. If any more of them show up, we got this.
Zarżnęli go jak prosiaka. Dobrze, dobrze. Na razie na trzecim miejscu jesteśmy. Chłopaki, chłopaki polują lepiej ode mnie. Ale dobrze, dobrze.
Tutaj postaram się dobiec gdzieś pierwszy. Wciąż potrzebne są nam zapasy do stworzenia czegokolwiek. Nie mam nic konkretnego na razie. Jedyną, jedną bombkę dymną i to wszystko. Nawet już jej nie mam. Musiał się, musiał się mój ekwipunek zresetować pomiędzy rundami. Pójdźmy gdzie indziej niż oni. Nie muszę zawsze chodzić tam, gdzie oni. Oj, gościu pod ciężarówką. Nie, nie wiem, co on próbuje zrobić. Czy on próbuje pod nią wpełznąć? Ach, widział mnie. Jep, trzy piękne strzały, szybciutko leży. No i tutaj jestem w potrzasku. Ale jest!
Nice.
Gościu za powoli strzelał. Więc dwa zdjęcia w tej, jak na razie w tej rundzie. A, nie dali mi go dobić, no. Co zrobić?
We wiped out those hunters.
No, tak, i skończyła się runda.
But there's more inbound. Get ready.
Mam cztery ściągnięcia zaliczone, jest dobrze. Tu jeszcze mały teabag. <laughs> No i ostatnia runda, czwarta. Przeciwna drużyna raczej zostaje zmiażdżona tutaj. Gra przebiega bardzo szybko, cztery minuty, trzy rundy poszły, ani nie wiem kiedy. Yy.
Okay, got it.
Tak, bombka. Chłopcy poczuli się pewnie, polecieli do przodu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, tutaj skradanie. Chyba już kogoś upatrzył, bo ruszył z kopyta. Co ja tu tworzę? O, zapasy. Dobra, stworzyłem coś? Nie. Tutaj ktoś po prawej leży, drugi leży. Kurwa, wszyscy trzej, cała moja drużyna padła. A tam gościu snajpi z okna. Więc muszę pomóc.
I got you.
Trzymaj się, chłopie, nie bój żaby. Dobra, mam ziomka ze sobą. Pozostała dwójka niestety zginęła śmiercią tragiczną. Nikt im nie pomógł. Tak, gościu siedzi na górze w chałupce, w hotelu, czy co to jest, chyba hotel. Wygląda na takie, powiedzmy, że schronisko. <laughs> A, czai się tam. Czai się w środku. Na pierwszym piętrze, czy też drugim piętrze. Trzeba go obejść. Zasko- spróbuję go zaskoczyć od tylca. Tak, mierzy w mojego koleżkę. Dobrze, że go ocuciłem. Teraz będzie moją przynętą. Powoli, powoli. I się skitrał. Skitrał się za stołem. Je! Bo mało brakło. O, tutaj, tutaj okładanie, nie. Jebut. Tak, dobitka w parterze w stylu Mameda.
One less to worry about.
Kolejny gość zaliczony. Mamy teraz dwóch na dwóch. Zostało nas dwóch w naszej drużynie, dwójka w przeciwnej. Nie idzie nikogo upatrzyć.
Cóż, przeładowanie i spróbujmy go znaleźć. Tutaj jeszcze sobie podbiję do skrzyneczki. Nikogo nie ma. Spokojnie można, spokojnie można próbować coś tworzyć, ale to nic się nie da.
I need some meds. Watch my back.
O, naprawiłem, naprawiłem się. Podreperowałem sobie żytko. I mamy bombkę dymną, trzeba ją użyć. To... O! Urwa.
Smoke headed that way!
Dobrze, bombka. Jest, sparaliżował gościa. A go oklepałem, rozjebałem mu zbroję na pierwszy strzał. Dobra, tutaj tą rundę mam, powiedzmy, walka wręcz, cała runda. Mało strzelania, więcej jebania. Nie, nie wiem, po co były te teabagi, ale cóż. A i tutaj, tutaj runda się kończy. Prawdopodobnie gość zostanie w ukryciu aż do samego końca. Yy, nie chcę, nie chcę się narażać. No nic. Nie, nie znajdziemy go już, to już jest za późno. dziesięć sekund, nie ma bata, chyba że mój koleżka sobie jakoś lepiej radzi. To już mi raczej nie będzie potrzebne. Nic, cała gra dobiegła końca.
Nice work.
Mm, raczej zmiażdżyliśmy drugą drużynę.
You're finished. Let's head back to base.
Yy, dzięki za oglądanie i widzimy się wkrótce w kolejnym filmie. Na razie, tymczasem.